Hmm. Chyba trzeba będzie filmik skleić. Um, po, po podłączeniu y, przewodów, no, Borsuk przeszedł cały prolog, więc trochę to wszystko trwało. Włączamy sprzęt i pojawia nam się obraz czterysta osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu hercach. O S C firmware jeden zero dziewięć A. Dobra. No to teraz włączamy Amigę, ale no nie wiem, na razie nic nie będę przełączał. Włączamy Amigę i zobaczymy, co się zadzieje. Amiga rusza. Obraz się nie zmienia. Prawdopodobnie trzeba wybrać jednak um, profil. Spróbujmy wcisnąć jedyneczkę. I coś nam się tu zmieniło. No i mamy Amiga. Troszkę widziałem, że obraz drgał. O, ok, jest pięćset siedemdziesiąt sześć. Obraz jest bardzo ładny. No ładniejszy niż przez retrokonwerter. Hmm, rozumiem, że teraz mogę jeszcze coś zmieniać. Nie wiem na razie jak. Wciskam na pilocie jeszcze raz jedynkę. Aha, ok, jedynka już więcej nic nie zmienia. Hmm, to może czwórkę, bo rozumiem, że to będzie inny. Tu mamy no sync, R G S B. Hmm, wciskamy siódemkę, też no sync. A zobaczymy jeszcze ten napis tutaj na samym dole, ten przycisk. Profil load, press zero dziewięć, jedynka, failed. Dalej mamy pięćset siedemdziesiąt sześć P. A spróbuję teraz zmienić proporcję ekranu, bo nie chciałbym, żeby był to rozciągnięty obraz, tylko cztery na trzy. Zobaczę, czy mogę. Tak. I to jest, i to jest to. Czyli sobie to zmniejszyłem do cztery na trzy.
Ok, zobaczmy teraz. Jest, o to chodzi. No i nie mam, nie mam laga zupełnie. Mogę sobie poruszać. Świetnie. O to chodzi właśnie, żeby nie było tego input laga. Yy, podejrzewam, że teraz jeszcze będę mógł sobie różne ustawienia tutaj poeksperymentować, yy, ale będę musiał się zorientować, co tu można zrobić, żeby ustawić inną rozdzielczość wyjściową, bo w tej chwili było pięćset siedemdziesiąt sześć, jak się nie mylę. Menu. Mamy menu. Video in proc. Co to znaczy? Video in proc. Mhm. Tutaj są różne ustawienia, które specjaliści pewnie e, wiedzą, o co chodzi. Szukamy dalej. Sampling, opcje samplingu, auto, wyjść, synchronizacja wyjścia. Yy, Szukam rozdzielczości, output. Aha, i tu mamy line razy dwa razy cztery, dziewięćset. Spróbujmy to. Nie, to tak się nie robi. Po prostu to jakoś H D M I, e, aspekt pseudo. No, tu jest sporo ustawień. Scanline, post,
Czy jest piractwo?
kompatybilność.
Wiesz,
No, rzeczywiście jest tutaj bardzo dużo opcji do wyboru. Settings. Fiu, fiu, fiu. No dobra, trzeba będzie teraz popatrzeć. Tylko tak patrzę, że co jakiś czas trochę mi się ten obraz tak przysmuża. Może mi się wydaje. Dobra, to tradycyjnie Jeszcze włączymy coś, ale fajnie myszka chodzi szybko. Jeszcze zmienię sobie y, tryb obrazu, bo w tej chwili mamy gra. Ok, no mamy grę. Teraz mamy P C. O, to już jest lag, troszeczkę się pojawił. Użytkownika nie wygląda za ładnie ten tryb już tutaj. Automatyczny wygląda ładnie, ale jest trochę input lag, czyli telewizor wprowadza swój input lag, ale w trybie gry, w trybie gry już ten input lag jest praktycznie e, film i gra. W trybie gry praktycznie nie ma input laga. No dobra, załadujmy sobie Lotusika, który tak tutaj ładnie służy do sprawdzania. Lotus dwa. Lotus dwa. Włączymy dźwięk. Dźwięk jak najbardziej ok. Włączymy joystick. Nie tak łatwo z jedną, jedną ręką, ale udało się. Joystick. Joycard. Larka. Skrzynia biegów automatyczna. Może być do góry. No powiem jeszcze, że H D konwerter, który miałem poprzednio, on jeszcze wprowadzał, no jakieś, miał chyba, nie wiem, czy zwarcie, jakieś zniekształcenia w dźwięku powstawały, jakieś takie mocne, nie wiem, czy to było buczenie, czy, czy jakieś brumienie. No było to, było to dosyć no, irytujące, zwłaszcza dla <laughs> dźwiękowca, dla, dla muzyka. Takie brumienie, tak jakby jakaś zwarcie na masie, nie wiem.
To no, było to niefajne. No powiem, że, że teraz, teraz yy, granie jest fajne, bo, bo mm, pojazd reaguje momentalnie. Jeszcze pokażę, bo miałem problem z graniem w pinball. W, w Pinball Dreams na przykład, bo tam no, grając nawet na klawiaturze, yy, no tymi yy, manetkami, nie wiem jak to nazwać, w bilardzie, w pinballu, yy, Pinball, Pinball Dreams jest tutaj. Yy, dotyka się z shiftami albo altami, już nie pamiętam, chyba shiftami w tej wersji. I niestety właśnie no, ta pan, panetka pod wpływem tego przycisku shift podnosiła się z, z opóźnieniem, nie wiem, jednej trzeciej bądź nawet pół sekundy. No, no w tym momencie w tym momencie piłka dawno wpadała do, do, między te, te panetki czy paletki i <laughs> no i nie dało rady. Ach, ta muzyczka. Nie dało rady sobie pograć. Kurczę, jaki, jaki scroll. Scrolling yy, płynny. Dobra, włączymy sobie, który stół jest najfajniejszy. Oczywiście Nightmare. No powiem, że faktycznie jestem pod wrażeniem obrazu. Yy, dobra, zagrajmy sobie. A tu będzie tak. O. I teraz no jedną ręką ciężko, ale jedną ręką ciężko, ale o, o teraz po prostu momentalnie yy, reaguje ta paletka na, yy, na uderzenie w shift i to, i to właśnie i to jest to. Yy, to powoduje, że można <laughs> grać, bo wcześniej nie, nie dało się opanować tej piłki. Jeszcze chciałbym na chwilę włączyć Bestię, bo to jest, to jest też gra, która pokazuje możliwości Amigi. M O P Q R S dwa, może tutaj. Ale też myślę, że tam jest taki ładny scroll i on by nam pokazał tutaj właśnie, jak się, jak się ten O S S C sprawuje. Shadow, S H, oj, chyba nie ten katalog.
Nie ten katalog. S dwa. A gdzie będziemy mieli w takim razie O C S? U. Gdzie ja go mam? Gdzieś indziej? Na, w A G A? No i znowu się robi przydługi filmik, jeszcze tamten pierwszy z rozpakowywania. Oho!
Znaczy będzie
A czemu mi zmienia?
z pierwszych części, czekaj, jak będzie z obsadą.
Zmienił mi
Części to...
proporcje ekranu sam?
W którym się roku dzieje? trzydziesty szósty około?
E? Kurczę, gdzie ja mam tą bez... A dlaczego on się wyłącza? Co tu się dzieje?
trzydziesty siódmy. Byłem ale będzie.
Prze... Przełączył się sam na...
Nie, tragedii nie ma z tym dubbingiem. Oczywiście muszę mieć głos podobny
Tak jakby gubił jakąś synchronizację? Coś przestawiłem, czy co?
Przełączanie.
Mm, zaraz, bo tu jest jeszcze w menu coś,
Beznadziejny dubbing. Jest całkiem w porządku.
coś takiego jak e, wybór mm, ustawienia. Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? Coś mu się tutaj nie podoba.
A tam ich rzeczy nie zagrałem w tamtej.
Hmm, coś przestawiłem, czy co?
Wejdzie za Świętego Anioła w tamtej planszy, ile było znajdziek, które pominąłem.
Hmm, może trzeba będzie jednak coś przestawić, bo coś mu się tutaj nie podoba.
Kiwaczami jak
No nic, to, to muszę zrobić pauzę.
szczura?
Shadow of the Beast. Ten, zdaje się, że ten problem z zanikaniem obrazu wynikał z tego, że telewizor był ustawiony jakiś automatyczny tryb H D M I i się przestawiał na panoramiczny obraz. Chociaż jaki to ma wpływ na, na O S S C, nie wiem. Ale mm, wyłączyłem ten tryb, no i w tej chwili mam, mam cztery na trzy obraz.
Wierzę. Bardzo.
Mm, jak się pospieszało.
Hmm, teraz coś się zmieniło. Aha, bo się pokazał ten, ten obrazek interlaced, zdaje się, i on spowodował, że O S S C no, zgubił swoją tą chyba synchronizację całą.
Łódzka była
Coś tam sobie szuka.
Możemy ją chodzić na schodach.
Hmm. Okej. Tak to wygląda. Jeszcze bym chciał ustawić wyjściową rozdzielczość na Full H D. Nie wiem jeszcze na razie jak. No, także tak to wygląda. Zobaczę, zobaczę jeszcze coś, e, z tymi ustawieniami, ale myślę, że na ten moment to chyba, chyba byłoby tyle. Em, w tej chwili są takie ustawienia. piętnaście sześćdziesiąt dwa kiloherca, pięćdziesiąt zero osiem herców. No, no trzeba, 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 trzeba zobaczyć jeszcze, co tutaj można jeszcze zrobić. To by było na tyle. Może nagram po prostu następny filmik. To na razie dzięki, hej.